Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żeby jak każdego dnia uruchomić ciała, zwłaszcza od rana jest to potrzebne, żeby troszeczkę je porozciągać, uelastycznić, żeby ono mogło wkroczyć w nowy dzień z pełną siłą, z pełną energią, z pełną mocą, a dzięki tej gimnastyce właśnie ta energia do nas przychodzi. Przychodzi ona z ćwiczeń, które wykonujemy, wytwarza się w naszym ciele, przepływa przez całe nasze ciało, przez wszystkie organy naszego ciała i pochodzi również od innych osób, które wysyłają sobie nawzajem tę dobrą energię po to, żeby wzmocnić się, żeby dodać sobie motywacji do tego, żeby każdego dnia tę gimnastykę wykonać. I ja Was do tego zachęcam. Ćwiczę już wiele, wiele dni, tygodni, miesięcy, a nawet lat i jestem bardzo zadowolona z tej gimnastyki. Czuję, że moje ciało jest sprawne, czuję, że moje ciało jest giętkie, elastyczne i to Wam również polecam, bo z upływem czasu to ciało nasze sztywnieje, a przecież można temu w tak prosty sposób zaradzić. Małe kilkanaście minut dziennie i już można czuć się dużo lepiej i dlatego warto tę gimnastykę albo każdą inną wykonywać. Jeżeli czujecie, że właśnie ta Wam odpowiada, to zapraszam Was serdecznie do naszej ekipy, która każdego dnia pozdrawia się, wysyła właśnie sobie tę energię i która sprawia, że jest dużo łatwiej się zmobilizować do tych ćwiczeń. A ćwiczymy w taki sposób, żeby nie narobić sobie zakwasów, nie narobić sobie bólu, zwłaszcza na początku, kiedy ciało potrzebuje przyzwyczaić się do tej gimnastyki, do tego ruchu. Także zacznijcie od 3 powtórzeń każdego z ćwiczeń i co tydzień zwiększajcie sobie tylko o 2, żeby przez kilka tygodni dojść do pełnej liczby 21. I wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Wiadomo, że czasami czujemy się lepiej, czasami czujemy się gorzej. Jeżeli tylko czujecie się na siłach, żeby te ćwiczenia wykonać, to ćwiczcie, ale jeżeli potrzebujecie, żeby wykonać ich mniej albo z mniejszą intensywnością, jest to jak najbardziej ok. Ważne, żeby ciało czuło się w tym dobrze, a żeby można było poczuć, czy ciało jest dobrze w tej gimnastyce, to trzeba na nie zwrócić uwagę. I my właśnie tutaj zwracamy uwagę na swoje ciało, skupiamy się na nim po to właśnie, żeby usłyszeć te sygnały. Zwracamy też uwagę na oddech, który jest bardzo ważny, żeby nasze ciała uwalniać od napięć, bo oddech jest fantastycznym narzędziem, które może pomóc nam w bólu, w stresie, właśnie w tych napięciach. I jeszcze dodatkowo taniec, który jest narzędziem pozwalającym na to, żeby pozyskać endorfiny, które się wydzielają w naszym organizmie dzięki temu, że tańczymy, a jeszcze do tego też ma ogromnie terapeutyczną moc, bo taniec Rozplątuje wszystkie sznury i wszystkie łańcuchy, które nas krępują i pozwala nasze ciała uwolnić. I dlatego Was również do tego tańca zachęcam. Jeszcze tylko woda. Przypominam o tym, że popijamy wodę małymi łyczkami po to, żeby nasze ciało nawodnić. I taki rytuał sobie również wprowadzamy, żeby przez cały dzień tą wodę pić. A zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Otwórz okno, wpuść świeże powietrze, stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając nosem powietrze. Uruchom mięśnie brzucha, żeby wtłoczyć to powietrze i napełnić brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce, szeroko przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. A ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Palce stóp mocno zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. Kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią Do maty. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Dłonie oprzyj o pośladki, głowę opuść w dół, wyciągnij sylwetkę w górę. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. 20, 21. Z wydechem klęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż na boku. Noga Na której leżysz, jest wyprostowana, zadarte palce. Drugą nogę przełóż do przodu, ręka jest oparta na łokciu, luźne ramiona. Przytrzymaj dłonią stopę nogi, która jest z przodu i będzie pracowała ta leżąca w górę i w dół. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Rozluźnij. I teraz druga noga. Oprzyj rękę na łokciu, noga wyprostowana, palce zadarte, druga z przodu. Unosimy, opuszczamy, wdech i wydech. Rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. Oddychaj do brzucha i rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę i gimnastyka wykonana. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Basiu, dziękuję za to, że jesteś. Dziękuję za wszystkie serduszka, łapki w górę, za komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i spotykamy się jutro o poranku. Do zobaczenia.